Witamy Państwa w HTV. Rozmawiamy dzisiaj z Sebastianem Jagłą, nowym zawodnikiem Hutnika. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Sebastian, wiemy już oficjalnie, że zostajesz piłkarzem Hutnika. Może teraz powiesz nam, czy miałeś jakieś inne propozycje transferowe?
No bardzo się cieszę, że mogłem tutaj powrócić do Hutnika. Już dawno, 2 lata temu żalem opuściłem ten klub, no ale niestety była sytuacja, jaka była, no musiałem opuścić. Teraz nadarzyła się taka okazja, że mogłem tutaj powrócić, no i oczywiście bardzo chętnie z tego skorzystałem. A co innych propozycji to propozycja z Hutnika nadarzyła się jako pierwsza, a innych propozycji już nie brałem żadnych pod uwagę, bo Hutnik dla mnie był najważniejszym klubem, w jakim chciałem grać.
No okej. A rozmawiałeś już z trenerem o tym, jaka będzie twoja pozycja w drużynie? Czy masz szansę na pierwszy skład?
Tak, jak mówił wcześniej, że liczę na moje doświadczenie. Bardzo chciałem pomóc tym chłopakom w awansie do trzeciej ligi, a do ligi jeszcze zostało bardzo dużo czasu, także na takie rozmowy to będzie jeszcze czas.
Grałeś o ligę wyżej w Szreniawie. Hutnik jest teraz liderem. Myślisz, że uda wam się awansować do trzeciej ligi? Ostatnie sparingi pokazują, że klub radzi sobie dobrze. Co myślisz?
Oczywiście, że tak. Z takim zamiarem przyszedłem do tej drużyny. Naszym celem jest awans i ten awans musimy uzyskać.
A jakie są różnice między treningami w Wiśniczu a tutaj w Hucie? Możesz powiedzieć, czy w którymś z tych miejsc poziom był wyższy?
No, bardzo porównywalny. Niestety do Hutnika mam większy sentyment, no i tutaj treningi może trwają i dłużej. Ten Paszkiewicz bardzo dużo informacji chce nam przekazywać. Jest naprawdę bardzo mądrym trenerem, który chce nam dużo informacji przekazać, a my wszyscy go słuchamy i liczymy na jego umiejętności trenerskie.
Czyli uważasz, że to jest dobry trener dla ciebie i możesz się od niego dużo nauczyć?
Dokładnie tak.
Dobra, dziękuję w takim razie.
Sebastian, no mam nadzieję, że pomoże nam swoim doświadczeniem, swoim ograniem, swoim spokojem. Dysponuje naprawdę dobrym, długim, krótkim podaniem. Także posiada też duży spokój. Mam nadzieję, że go wprowadzi w naszą obronę, w nasze linie obronne.
Dla HutnikTV Agata Marzec.